Cześć moi drodzy, dzisiaj znajdujemy się na targach Global Sources Exhibition w Hongkongu i pokażę Wam kilka ciekawych rzeczy, które tutaj się znajdują, które moim zdaniem mogą Was zainteresować. Znajdujemy się aktualnie na stoisku Remax, czyli marki, która zajmuje się różnego rodzaju urządzeniami mobilnymi. Między innymi mamy tutaj powerbanki, mamy słuchawki typu TWS-ki, są również głośniki przenośne, ale mnie zainteresował najbardziej ten oto produkt. Jest to AirTag, a w zasadzie alternatywa dla AirTaga, która jest znacznie bardziej kompaktowa, płaska i można ją umieścić we własnym portfelu, dzięki czemu jeżeli nie macie możliwości zmieścić takiej oto niewielkiej pastylki albo nie macie na nią obszaru powiedzmy w swojej kieszeni, to ta alternatywa wielkości karty kredytowej będzie z pewnością dla Was i na pewno będzie również tańsza. Co najważniejsze, całość ładujemy bezprzewodowo, ma wbudowany głośniczek, dzięki czemu da nam informację o tym, gdzie znajduje się nasz portfel albo klucze, jeżeli sobie całość podepniemy. No i bateria. Tam ładowana bezprzewodowo ma wytrzymać od miesiąca do dwóch. Póki co cena jest nieznana, bo jest to wciąż produkt w fazie projektowej, ale kiedy tylko się pojawi, to myślę, że z pewnością zdobędzie serca mnóstwa osób. Z AirTagów przeskoczyliśmy na stanowisko z konsolami mobilnymi i w tym momencie skupimy się na czymś, co wybitnie mnie zainteresowało. Konkretnie przed Wami jeden z modeli Anbernica, który jest konsolą mającą konkurować z takimi propozycjami jak ROG Ally, Legion Go czy dajmy na to MSI Claw, chociaż wydaje mi się, że to ostatnią naprawdę nie trudno będzie pobić. Ta konsolka to Win 600, czyli handheld wyposażony w wyświetlacz 6-calowy o rozdzielczości 1280 na 720 pikseli. Wewnątrz znajduje się oczywiście procesor wraz ze zintegrowanym układem graficznym. Jeżeli spojrzymy sobie na specyfikację, to mamy tutaj AMD Athlona Silver 3050E wspartego o, uwaga, uwaga, Radeona RX Vega 3. Mówiąc o pamięci, mamy tutaj różne warianty, przede wszystkim 8 GB 2400 MHz, ewentualnie 3200 MHz, ale w wariancie 16 GB. No a na czym zainstalujemy grę? Będzie to od 256 GB do 1 TB, zależnie od wybranego wariantu. Bardzo chętnie pokazałbym Wam na tej konsoli, jak działają jakieś wymagające gry. Niestety aktualnie nie ma ich zainstalowanych, natomiast sama konsola ma obsługiwać zarówno produkcje PC-owe, na przykład ze Steama bądź też Xbox Game Passa, jak i różnego rodzaju emulatory związane z grami retro, więc jeżeli chcecie z tej konsoli zrobić nie tylko swoje gamingowe urządzenie daily, ale także powrót do przeszłości, to będzie taka możliwość. Powiem Wam szczerze, że po pierwsze wykonana jest bardzo solidnie, a po drugie, no mam poczucie, że może to być rzeczywiście fajny, mobilny sprzęt, który specjalnie dużo miejsca w naszym bagażu, tak jak przykładowo Legion, nie zajmie. Samą konsolą jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony, bo jest wielkości Switcha, korzysta się z niej tak naprawdę jak Switcha, bo feeling Joy-Conów czy samych przycisków jest bardzo podobny. Natomiast, tak jak wspomniałem, nie ma tutaj zainstalowanej absolutnie żadnej gierki Windowsowej, która by była bardziej wymagająca, więc musiałem skupić się na produkcjach retro. Tych rzeczywiście jest sporo, natomiast sami wiemy, że z ich legalnością bywa odrobinkę różnie. Pewnie jesteście zainteresowani ceną za tego maluszka. Okazuje się, że sama konsola w wariancie z 16 GB pamięci wbudowanej będzie kosztować około 349 dolarów, więc jest to całkiem rozsądna kwota, przynajmniej moim zdaniem. A wy jak sądzicie? Dajcie znać. Swoją drogą cały czas na twarzy czuję delikatny podmuch powietrza, ponieważ z tyłu znajduje się wentylator, no i w tym miejscu mamy odpowiednie otwory wentylacyjne. Kolejna ciekawostka, na którą trafiłem bezpośrednio na targach, to ta konsola, a raczej urządzenie, które jest do niej podłączone. Na pewno poznajecie, jest to Legion Go, którego miałem okazję recenzować i porównywać do innych handheldów na kanale x-kom. Natomiast podpięte są do niego pewne okulary. Przed moimi oczami w tym momencie jest wyświetlacz, a w zasadzie dwa wyświetlacze, które tworzą jeden duży obrazek, który kręci się razem z moją głową. I powiem Wam szczerze, że kiedy aktualnie założyłem sobie te okulary na głowę, to kompletnie nie widzę sensu takiego produktu. Przede wszystkim jest on średnio wygodny, poza tym cały czas czuję dosyć spory nacisk na mój nos, który jest uciskany tymi motylkami. No i tak naprawdę, jeżeli miałbym grać na tych okularach trochę dłużej, to rozprasza mnie wszystko, co dzieje się dookoła, ponieważ kątem oka widzę zarówno prawą, jak i lewą stronę mojego otoczenia. Oczywiście pamiętajmy, że takie okulary poprzez USB typu C możemy podpiąć do innych sprzętów, dajmy na to smartfona, ale nawet jeżeli podepniemy to do smartfona, to po pierwsze nie ma to sensu, a po drugie wciąż pozostaje bardzo niewygodne. A mówiąc o takich ciekawostkach technicznych, oczywiście mamy tutaj rozdzielczość 1920 na 1080 pikseli, no i ekran, który nam się wyświetla, ma 120 cali. Cena, jak w przypadku dużej ilości rzeczy, które są prototypami, nie jest jeszcze znana. Jest to na pewno produkt dosyć kosmiczny i chyba jedyna zaleta, jaką w nim widzę, to fakt, że możemy sobie tutaj zmieniać dioptrię, dzięki czemu jeżeli macie jakąś wadę wzroku, to można sobie to delikatnie wykorygować, ale wciąż musimy używać handhelda, gdzie ekran mamy dosłownie przed twarzą, a takie okulary są moim zdaniem zbędnym dodatkiem. Na pewno kojarzycie markę Mophie, która znajduje się u nas w ofercie sklepu x-kom i aktualnie pojawiłem się na stoisku, gdzie mamy mnóstwo różnego rodzaju ciekawych, kolorowych, barwnych klawiatur, a co najważniejsze, pojawia się tutaj również kolaboracja bezpośrednio z Disneyem. Jeżeli nie kojarzycie klawiatur Mophie, to charakteryzuje się przede wszystkim bardzo specyficznym układem klawiszy, gdzie wszystkie są okrągłe, ewentualnie heksagonalne. Tutaj mamy na przykład klawiaturę, która ma kocie łóżka, no i takiego kotka bawiącego się kłębkami. A jakiś czas temu przykładowo na TikToku realizowałem dla Was materiały o przeuroczych myszkach, no i za mną znajduje się kilka takich modeli, które wyglądają przecudownie. Spójrzcie sami, ta myszka to na pewno nie jest produkt gamingowy, raczej biurowy, ale <laughs> jaki słodki w formie chyba takiej małpki. Na zewnątrz na wystawce tego stoiska znajduje się kilka różnego rodzaju projektów, natomiast przejdźmy na drugą stronę, tam dzieje się naprawdę dużo. Rzućcie okiem na to, mamy motyw z Kaczorem Donaldem, mamy również motyw ze śpiącą królewną i krasnoludkami. Jest ponownie Kaczor Donald, Daisy i kolejna klawiatura w kolaboracji.
I następna. Powiem Wam, że nawet jeżeli nie przepadam za kształtem keycapów na klawiaturach Mophie, to ta kolaboracja robi absolutne wrażenie i myślę, że jeżeli jesteście przykładowo dziewczyną będącą fanem Disneya, to ten sprzęt koniecznie powinien pojawić się na Waszym biurku, bo oczywiście są to klawiatury mechaniczne i bezprzewodowe. Powiem Wam, że na targach znalazłem bardzo ciekawą rzecz, szczególnie dla graczy, którzy lubią bezprzewodowe akcesoria, ale nie są do końca przekonani do codziennego ładowania. Ten sprzęt wydaje mi się, że rozwiąże Wasz kłopot. Przede mną znajdują się akcesoria, które bezprzewodowo ładują się na podkładce. Mamy tutaj klawiaturę, która ładuje się bezprzewodowo, również Palm Resta, który ładuje się bezprzewodowo, no i samą myszkę. Oczywiście jest to produkt prototypowy, jak możecie zobaczyć, i jest to jeden z pierwszych sampli, które możemy znaleźć na targach z taką technologią. Natomiast myślę, że w przyszłości mnóstwo różnego rodzaju marek będzie z tych właśnie opcji korzystać. Dzięki temu jesteśmy w 100% uwolnieni od kabli. Nie mamy potrzeby, aby non-stop podpinać swoją klawiaturę i myszkę do ładowania, nie musimy również oszczędzać na RGB. Wszystko, co znajduje się na podkładce w obszarze, który jest tutaj wyznaczony, będzie ładowane. Co jednak dla mnie najważniejsze, bardzo często w podkładkach, które oferują ładowanie bezprzewodowe, mówimy o twardej powierzchni. Tutaj natomiast całość jest miękka, jest bardzo przyjemna w dotyku i sprawia wrażenie po prostu klasycznej podkładki, która zapewni odpowiedni ślizg i nie będzie zbyt mocno ścierać naszych ślizgaczy. Trudno tak naprawdę powiedzieć, ile to rozwiązanie będzie kosztować, ale jeżeli tylko pojawi się opcja, aby zakupić właśnie taką podkładkę i jednocześnie klawiaturę oraz myszkę, która będzie wykorzystywała ten system, to myślę, że marka ma moje pieniądze, ponieważ szczerze mówiąc mam delikatnie dość ładowania swoich akcesoriów co 2 albo co 3 dni. Przy okazji na tym samym stoisku, na którym znaleźliśmy fantastyczną podkładkę z ładowaniem bezprzewodowym, można natrafić na takie oto klawiatury i ta klawiatura kosztuje 2000 dolarów, czyli około 8000 złotych za klawiaturę z aluminiowymi keycapami, a całość wykonana jest z tytanu. No i w tym miejscu mamy taki piękny klejnot. Ta klawiatura z kolei kosztuje około 1000 dolarów i waży około 6 kg. Jest niezwykle ciężka. I jeszcze jedna ciekawostka, mianowicie obok mnie znajdują się klawiatury, które kosztują w okolicach 100 dolarów i jak twierdzi producent, są to najtańsze klawiatury mechaniczne, które można znaleźć w case'ie w 100% z aluminium, które są przygotowane dla osób chcących mieć poczucie customa, ale jednocześnie nie mogących wydać trochę więcej pieniędzy, aby samodzielnie stworzyć klawiaturę. Spójrzcie sami, jest to oczywiście klawiatura z keycapami PBT. Mamy ekran i fantastyczną pracę stabilizatorów. Serio, te stabilizatory klikają, czego niestety nie usłyszycie. Bardzo, ale to bardzo dobrze. Przełączniki przesmarowane, stabilizatory też są przesmarowane i co najważniejsze, w tej całej niewielkiej cenie, czyli około 400 zł, dostajemy jeszcze 2,4, Bluetooth, no i działanie przewodowe. Design tego urządzenia jest naprawdę bardzo ładny, wszystko wygląda elegancko. No i od spodu mamy taki oto połyskujący element. Całość można rozebrać z tego, co się zorientowałem, beznarzędziowo. Montaż typu gasket, więc jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy sprzęt. Jeżeli jesteście zainteresowani ciężkimi, naprawdę fajnie wykonanymi sprzętami, to myślę, że ta klawiatura z pewnością spełni wasze oczekiwania. Powiem Wam, że przechadzam się już po którymś stanowisku związanym z akcesoriami gamingowymi i widzę tutaj pewien trend, o którym za chwilkę Wam opowiem. Myślę, że już niedługo Dosłownie zaleje on rynek, szczególnie myszek gamingowych. Konkretnie chodziło mi właśnie o takie oto myszki. Są to myszki wykonane ze stopu magnezu, jest ich tutaj mnóstwo. Jak pewnie pamiętacie, jakiś czas temu Razer wypuścił pierwszą taką myszkę, która była wypuszczana w ogóle w dropach. Mnóstwo ludzi rzuciło się na nią. W tym momencie jej ceny są dosyć wysokie, a jednocześnie sama myszka, powiem wam szczerze, jakoś jakością nie zachwycała. Kilku moich znajomych kupiło ten produkt i mówiło, że na samych przyciskach jest mnóstwo wobblingu. Tutaj natomiast mamy jeden z kilku produktów, które widziałem bezpośrednio na targach. Jest to naprawdę bardzo fajnie wykonane. Przy okazji sama myszka jest lekka i wyposażona też w dosyć dobre, w zasadzie bardzo dobre, albo i najlepsze podzespoły, ponieważ mamy tutaj markowe przełączniki, no i sensor 3395. Myszka oczywiście jest bezprzewodowa i może wykorzystywać zarówno 4000, jak i 8000 Hz. I powiem Wam szczerze, już niedługo prawdopodobnie właśnie takich myszek znajdziemy na rynku znacznie, ale to znacznie więcej. Szczerze mówiąc, nie mogę się doczekać, aż takie myszki do mnie trafią, bo są niezwykle lekkie, a jak pewnie dobrze wiecie, sam korzystam z bardzo lekkiego produktu i moim zdaniem to będzie idealna alternatywa. Powierzchnia jest zimna, myszka jest naprawdę bardzo lekka i fantastycznie wykonana. Nie tylko ona, bo mnóstwo jest takich myszek tutaj. W sensie nie chodzi mi tylko o ten model, ale o każdy inny, który tutaj się pojawia. Kolejna myszka i znowu stop magnezu. Zauważyłem, że na tych targach pojawia się pewna jedna ciekawa rzecz związana ze słuchawkami TWS i pokażę Wam to na przykładzie jednej marki. Chodzi o to, że takie słuchawki możecie sobie sparować z telefonem, a następnie na tym wyświetlaczu manewrujecie ekwalizacją, która jest wbudowana. Możecie także przerzucać się między na przykład redukcją hałasu i wyświetlać, jak wygląda status naładowania zarówno słuchawek, jak i samego case'a. Mamy poziom głośności, no i podstronę do sterowania naszą apką do multimediów, na przykład Spotify'em czy YouTube Music. To jest naprawdę bardzo fajna rzecz. A spójrzcie sami, można sobie też zmienić tapetkę, więc te słuchawki mogą być w jakiś sposób dopasowane do waszych preferencji. Wszystko na USB-C i już któryś raz widzę podobny produkt na różnych stoiskach, więc podejrzewam, że za jakiś czas będziemy mieli mnóstwo takich słuchawek również w Polsce. Niby jest to pierdoła, ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że tak naprawdę nie musimy interesować się wyciąganiem smartfona, ani też klikaniem na poszczególne słuchawki. Szczerze mówiąc, nie jestem fanem używania gestów bezpośrednio na pchełkach, więc jeżeli mógłbym wyciągnąć zamiast telefonu wyłącznie takie małe etui, to jest to super opcja. Nie muszę odblokowywać telefonu, tylko po prostu na tych słuchawkach, na tym ekranie działam sobie, zmieniam balans, zmieniam odpowiednią lokalizację, czy też uruchamiam ANC, jeżeli jest taka potrzeba. Także mega fajny feature. Ciekaw jestem ceny, ale oczywiście jak w przypadku wielu produktów tutaj jest ona podawana wyłącznie w celach zakupu. Jeżeli chcielibyśmy kupić mnóstwo takich sztuk, a następnie sprowadzić je do Polski i sprzedawać po własnych kwotach. Tak naprawdę nie jestem w stanie wam tutaj pokazać wszystkiego. Są hale dotyczące sprzętu car audio, są hale dotyczące typowo sprzętu audio, natomiast nie ma tam żadnych produktów, które jakoś wybitnie mnie interesują. Dlatego też, no cóż, kilka ciekawostek byliście w stanie zobaczyć i miejmy nadzieję, że niedługo pojawimy się na innych tego typu targach, a wy będziecie mogli sprawdzić, jakie nowości czyhają na was od różnych marek. Trzymajcie się i subskrybujcie kanał. Na razie, cześć!